Halo, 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 witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Na Rowerze i dzisiaj odcinek będzie taki z narzekaniem. A może nie z narzekaniem, tylko z taką troską. No bo tytuł tego odcinka brzmi: Kierowco, dlaczego chcesz mnie zabić? Serdecznie zapraszam. Zacznę od takiej sytuacji, która mnie spotkała dosłownie ponad tydzień temu. Jeszcze trwał rok szkolny. Ja wiem, że ten odcinek oglądacie później, bo już na pewno od roku szkolnego troszeczkę minęło. Natomiast no, jechałem do szkoły. Jak dobrze wiecie, świetlicę zaczynałem o 6:30 rano, dwie godzinki wcześniej już na rowerze, żeby troszeczkę pokręcić, wykorzystać czas. No i te poranki były o tyle fajne, że tak do godziny 5, 5:15, 5:30 było naprawdę pusto na drogach, ale już później się zaczynało no <laughs> dość mocno pod względem jazdy kierowców, którzy pewnie dojeżdżali rano do pracy. Ja rozumiem, że ktoś może być zaspany, ktoś może jakoś tak nie być w pełni skupiony, no ale rodzi się pytanie, czy wtedy powinien wsiadać za kółko kierownicy. Ale to tylko tak zostawiam do przemyśleń. Więc kilka sytuacji, które no prawie pozbawiły mnie życia. No i taka jedna, o której chciałbym powiedzieć, sprzed właśnie tygodnia. Już wracam, jadę prosto do szkoły, więc jest po godzinie 6 rano, ulica Piastowska w Opolu. Mieszkańcy Opola kojarzą. W ciągu dnia nieraz bardzo mocno zakorkowana, więc tam się stoi w korkach. No ale po godzinie 6 korków nie ma. Natomiast no, ruch już się zaczął. No i z naprzeciwka jechał sznur samochodów. No i pani zaczęła mnie wyprzedzać. Tylko tam nie było miejsca na wyprzedzanie. Już nie mówię nawet, że zgodnie z przepisami, że rowerzystę należy wyprzedzić z minimum metr odstępu. No ona po prostu jechała. Nie wiem, czy mnie nie widziała, aczkolwiek mi zawsze jest trudno w to uwierzyć, że ktoś mnie nie widział, no bo ja dość duży jestem i dużo miejsca zajmuję na drodze. No i tak przejechała, że ja poczułem na swoim udzie jej lusterko. Więc musicie sobie wyobrazić, jak to było blisko. No pani nie widziała w tym nic złego, po prostu pojechała. No i dlatego ten dzisiejszy odcinek, kierowco, czy ty chcesz mnie zabić? I ja wiem, że zaraz tutaj w komentarzach ktoś napisze, a po co ty to mówisz, kierowcy i tak tego nie słuchają. Może i nie słuchają, może i nie oglądają tego kanału na YouTubie, może mają naprawdę głęboko rowerzystów, ale może a nuż do jednego czy do drugiego to dojdzie i może gdzieś zmusi do pewnych przemyśleń, no bo na tym to polega. Jeśli nie rozmawiamy, jeżeli nie wyrażamy swojego zdania, no to jak mamy dotrzeć do kogoś, kogoś przekonać, komuś coś wytłumaczyć? To jest bardzo istotne, żeby jednak Mimo wszystko rozmawiać, mimo wszystko gdzieś pokazywać swoje argumenty, swoją rację, oczywiście w sposób kulturalny. I jeśli piszecie komentarze, no to też o tą kulturę zawsze proszę. Możecie się nie zgadzać z tym, co ja tutaj mówię, macie do tego prawo, ale ja mam prawo też do swojego zdania. I tak na marginesie, no powiem, <laughs> bardzo często gdzieś się pojawiają takie opinie i ktoś coś napisze i uważa, że ma jedyną słuszną rację. No otóż nie. No, każdy może inaczej podchodzić do życia, każdy może inaczej podchodzić choćby do kwestii roweru. I nie wszystko dla wszystkich, ja to zawsze powtarzam, ale uszanujmy kogoś odmienność, że ktoś myśli inaczej. Ja może tego nie rozumiem, ja może tego do końca nie akceptuję, ale toleruję i szanuję, bo na tym polega po prostu kultura osobista. Więc dzisiaj będzie troszeczkę o takich grzechach kierowców względem rowerzystów. Już był materiał na temat grzechów rowerzystów, więc zacząłem od siebie jako od rowerzysty, jakie ja błędy popełniam, w czym nie domagam, na co powinniśmy jako rowerzyści zwrócić uwagę. No a teraz o tym, jaki jest problem z kierowcami względem nas, rowerzystów. I moi drodzy, tak jak w przypadku gdzieś nas, rowerzystów, że łamiemy przepisy, no bo łamiemy, nie ukrywajmy, no to się zdarza. Natomiast to może zakończyć się czasami gdzieś naszym wypadkiem, może się nam coś stać. Natomiast w przypadku, kiedy będzie zderzenie samochodu z rowerzystą, to temu w samochodzie, jeśli to jest wina oczywiście tego, który jedzie w samochodzie, kierowcy, temu w samochodzie się nic nie stanie. Albo prawie nic. A rowerzyście może stać się wiele. Więc tutaj naprawdę waga jest ogromna i dlatego ten apel, żeby zrozumieć, żeby kierowcy zrozumieli, że czasami ich zachowanie może doprowadzić do tego, że ktoś straci zdrowie i nie daj Boże żyć. Więc czasami naprawdę lepiej odpuścić, a w ten sposób mieć później czyste sumienie, że się nikomu krzywdy nie zrobiło. No ale temat gruby, więc najpierw trzeba coś pokręcić. Ja tylko tak powiem, że jestem dalej na urlopie w Nysie. Jestem w odwiedzinach u mamy. No i wybrałem się na poranną przejażdżkę. Wczoraj były mocne góry, więc dzisiaj tak leciutko sobie pokręcę z 2 godzinki, żeby nogi rozruszać. No jest wschód słońca, są góry, jest jezioro. No, można się zrelaksować. I po tym relaksie przechodzimy do tematu, który jakby się nie patrząc będzie trudny.
Powiem tak, te klimaty tutaj Nysy i okolicy są no niesamowite. No Opole, z całym szacunkiem do Opola, kocham tam mieszkać, ale no nie ma tego, co tutaj. To jest coś niesamowitego. Nie wiem, na ile to za mną widać, ale no widoki przecudne, przecudne trasy rowerowe, aż chce się jeździć, aż chce się wsiadać na rower i aż chce się męczyć na podjazdach, no bo tutaj płasko nie ma, zwłaszcza z tej strony południowej, jak sami zresztą widzicie. No ale jest niesamowita radość, że się udało, że się pokonało samego siebie. No o tym było w tym ostatnim filmie na temat podjazdów, więc naprawdę no polecam tutaj, jeśli mieszkacie gdzieś w okolicy, czy Opolszczyzna, Dolny Śląsk, czy Śląskie, żeby również przyjechać w okolice Nysy i tutaj te wszystkie góry, no to już są w większości Czechy, pozwiedzać także rowerowo. Trochę zaparowałem, ponieważ jest niesamowicie duszno. Jest już godzina 7. Dzisiaj troszeczkę później wyjechałem niż zwykle, no ale w końcu urlop, wakacje, to nie trzeba się zrywać i gonić wcześnie rano, żeby zdążyć gdziekolwiek, no bo nigdzie się nie śpieszę. No ale wczoraj gdzieś przychodziła tutaj w okolicy burza, rzeczywiście zrobiło się ciemno wieczorem. Trochę tam popadało, ale tutaj chyba o wiele mocniej. No i mimo, że jest 21 stopni w tym momencie, no chociaż na godzinę 7 jest to dość dużo, jest niesamowicie parno, niesamowicie duszno. Zrobiłem ten podjazd, to ze mnie się lało. Ale postanowiłem się zatrzymać właśnie w tym miejscu, no bo nie ma chyba piękniejszej panoramy niż właśnie tutaj w okolicach Kamiennej Góry i Nadziejowa, żeby również nagrać ten dzisiejszy materiał. Materiał, tak jak już mówiłem, dość trudny na temat tego, jak podchodzą do rowerzystów kierowcy samochodów. Oczywiście nie wszyscy, niektórzy, znaczy myślę, że jednak większość, no niestety jest to bardzo przykre. I może, tak jak już mówiłem, dotrze to choćby do jednego kierowcy, przemyśli, czy przypadkiem tak nie postępuje, może coś zmieni w stylu swojej jazdy. Jeśli dzięki temu filmowi, dzięki temu materiałowi choć jedna osoba, dzięki temu, że kierowca coś zmieni w swoim postępowaniu, nie straci zdrowia i życia w wyniku jakiegoś nieszczęśliwego wypadku, no to warto takie materiały tworzyć. Tytuł tego materiału no, jest dość kontrowersyjny, ale niestety jeżdżąc naprawdę od wielu, wielu lat po polskich drogach, a nie uciekam z tych dróg, tylko rzeczywiście jeżdżę, jeździłem już i po krajówkach, po drogach wojewódzkich, powiatowych, gminnych. Mijałem rzesze, tysiące, jak nie miliony już kierowców w swoim życiu. Ja jeżdżąc na rowerze, no czasami mam takie wrażenie, że to, co robi kierowca na drodze samochodu, no ma na celu po prostu mnie zabicie. I to nie tylko ta sytuacja, o której już wspominałem z tą panią z ulicy Piastowskiej, Ale kilkukrotnie już musiałem ratować się, zjeżdżając choćby do rowu, bo mijał mnie autobus czy tir w ten sposób, że po prostu wymusił na mnie i zepchnął mnie do rowu, inaczej bym był potrącony. Więc naprawdę no, ten tytuł, tak jak już mówiłem, no też trochę taki clickbaitowy. Mam nadzieję, że dzięki temu no, ktoś kliknie i obejrzy. No ale takie mam wrażenie. Czasami mam takie wrażenie, że jeżdżąc rowerem, niektórzy kierowcy mają jakby na celowniku rowerzystę, żeby zrobić mu krzywdę, żeby go po prostu zabić. Zresztą kilka lat temu był ten słynny wypadek dwóch kolarek gdzieś w okolicach chyba Nowego Targu, z tego co kojarzę, chyba na Spiszu nawet, gdzie no kierowca wręcz specjalnie je potrącił. No i rodzi się pytanie, dlaczego tak jest? Dlaczego kierowca tak czasami jeździ, żeby zabić rowerzystę? No i odpowiedź jest moim zdaniem taka, że po prostu kierowca nie uznaje w rowerzyście, już nie mówiąc, że człowieka, ale także współuczestnika ruchu. Pod moim filmem o ścieżkach rowerowych, zresztą odsyłam tam serdecznie, zapraszam, żeby go obejrzeć, kto jeszcze nie widział, przeczytałem jeden z takich komentarzy, że problemem jest to, że właśnie kierowcy nie widzą w rowerzystach współuczestników ruchu i chcą ich wypchnąć poza jezdnię. Z jednej strony, no oczywiście, jeśli chodzi o ścieżki rowerowe czy drogi rowerowe, to lepiej, żeby były poza jezdnią, ja tak osobiście uważam, jest bezpieczniej, no ale coś w tym jest. Rzeczywiście mogłoby się zdawać, że bardzo często kierujący samochodami nie widzą w innych współuczestników ruchu drogowego. Co to znaczy? Chodzi o to, że on jadąc samochodem, tirem, autobusem, bardzo często taki kierowca nie uznaje w rowerzyście, w motocykliście i przepraszam, ostatnio użyłem słowo motor, a motocykliści się odezwali, że no to nie jest motor, tylko to jest motocykl, więc tutaj publicznie przepraszam za swoją ignorancję i brak wiedzy, więc często w motocyklistach, rowerzystach, w pieszych, którzy również czasami poruszają się po drodze, bo nie mają chodnika i mają prawo tam być, nie widzą współuczestników ruchu. A co to znaczy być współuczestnikiem ruchu? To jest ten, który porusza się po wyznaczonej jezdni, drodze, czy jak to tam nazwiemy, zostawmy już tutaj nomenklaturę, ale wiecie, o co chodzi. Więc ten, który bierze udział w ruchu drogowym, czy to jako kierowca, jako pieszy, jako rowerzysta, motocyklista, traktorzysta, czy obojętnie kto inny, kto się tam znajduje, jest współuczestnikiem ruchu. A co to znaczy być współuczestnikiem ruchu? Dla mnie to jest ten, który bierze udział w ruchu, ale który również ma prawo czuć się bezpieczny w tym ruchu, a obowiązkiem każdego innego współuczestnika ruchu jest zapewnić bezpieczeństwo. To znaczy tak się poruszać, takie wykonywać czynności, manewry, żeby były jak najbardziej bezpieczne dla siebie, ale również dla tych wszystkich, którzy w tym ruchu współuczestniczą. Jeżeli ktoś tego nie uznaje, no to nie powinien brać udziału w ruchu otwartym, w ruchu publicznym. Powinien sobie wynająć tor do ścigania. Tutaj na przykład w Kamieniu Śląskim mamy tor, można tam go sobie wynająć.
Wsiąść w samochód i się pobawić, pościgać. I wtedy nie obowiązują przepisy ruchu drogowego, można jeździć jak się chce, no bo się wynajęło, jest to do mojej dyspozycji. No ale gdy bierzemy udział w ruchu, no to trzeba zauważyć, że tam jest ktoś inny, że nie tylko ja jestem pępkiem świata. I moje właśnie negatywne doświadczenie z kierowcami jest takie, że bardzo często oni tego nie rozumieją. Oczywiście to jest może uogólnienie, może macie inne doświadczenie, może uważacie inaczej i najważniejsze, żebyście wy tego nie robili jako kierowcy, bo sądzę, że wielu rowerzystów jest również kierowcami. To jest właśnie to myślenie, że jeśli ja już mam samochód, jeżeli ja mam prawo jazdy, jeżeli ja wsiadam za kółko, to ja jestem teraz najważniejszy na tej drodze i wszyscy inni się nie liczą. Jak ja się śpieszę, to każdy musi zejść mi z drogi. Jeśli ja coś chcę zrobić, no to ja muszę to zrobić, nie patrząc się na to, że ktoś inny może akurat jechać inaczej. I się bardzo często właśnie kierowcy denerwują, no bo mi się śpieszy, on idzie wolno, albo ja tu chcę skręcić, a on nagle mi się zatrzymał i nie mogę tego zrobić. Wiecie również, o co mi teraz chodzi. I to jest bardzo często myślenie kierowcy. No i się przyznaję, że czasami też jadąc samochodem i ktoś tam zrobi właśnie jakiś taki dziwny manewr albo jedzie bardzo wolno, no to się denerwuje i tam krzyknę sobie, jedź szybciej. No oczywiście nie powinno się tak robić, czasami to jest tylko upust emocji i oby tak właśnie było, żeby jakieś emocje upuścić i nie przełożyć je później na przykład na niebezpieczne wyprzedzanie. No ale wracając do tematu, więc to jest taki pierwszy problem chyba z kierowcami, że oni nie widzą w innych współuczestnika ruchu, nie chcą zapewnić bezpieczeństwa, uważają, że są najważniejsi na drodze. I tutaj w komentarzach możecie napisać, czy się z tym punktem zgadzacie, czy się nie zgadzacie. No bo jeśli tak postępuje taki kierowca, tak myśli, że jest najważniejszy, no to gdy widzi rowerzystę, no to to jest pedalarz. I najlepiej, że wypier z drogi, no bo zajmuje mu miejsce, a on się śpieszy do pracy, no bo wstał za późno, bo zaspał, bo wczoraj poimprezował, tak? I oczywiście to jest znowu jakieś pewne uogólnienie, może jakiś stereotyp, ale często tak się zdarza. No i niejednokrotnie myślę, że każdy rowerzysta już takie epitety pod swoim adresem usłyszał. Co ty tu robisz na drodze? Wysuwaj, zasuwaj na chodnik. Dlaczego nie jeździsz tą ścieżką rowerową, mimo że ta ścieżka rowerowa się do niczego nie nadaje? Albo wręcz przeciwnie, jest po drugiej stronie jezdni i nawet kodeks ruchu drogowego nie nakazuje mi jechać tą ścieżką, mogę jechać normalnie jezdnią. No i później jest trąbienie, jest wyzywanie, są różnego rodzaju właśnie epitety. No ale to też pokazuje właśnie to, że ten kierowca nie widzi w tym rowerzyście współuczestnika ruchu. To znaczy, że go nie szanuje. I tutaj jest ten kolejny punkt. Brak szacunku względem drugiej osoby.
I to dotyczy bardzo często nas, ludzi, że my się nawzajem nie szanujemy, że uważamy, że jesteśmy najważniejsi, że ten drugi się nie zna i na przykład nie chcemy poznać punktu widzenia tej drugiej strony. A często poznanie punktu widzenia tej drugiej strony naprawdę otwiera oczy. I o tym już mówiłem. To jest to rozmowa, to jest to przekonywanie, to jest pokazywanie swojej argumentacji. Więc moją argumentacją jest taką, żeby kierowca zobaczył, że ten, który jedzie na tym rowerze, jest człowiekiem, jest współuczestnikiem ruchu i ma takie same prawa do bycia na tej jezdni, na tej drodze, jak i ten kierowca. A to, że nie ma samochodu, a ja mam, to wcale nie oznacza, że ja mam wyższy status społeczny, bo ja mam samochód, a on jedzie na rowerze. Bo to w ogóle o to nie chodzi. Zresztą dzisiaj, nie ukrywajmy, niejednokrotnie te rowery są droższe od tych samochodów, którymi się niektórzy poruszają po drodze. Niejednokrotnie jest to świadomy wybór tych ludzi, że jadą rowerem nie dlatego, że ich nie stać na samochód, ale dlatego, że chcą być zdrowsi. I zresztą, moi drodzy kierowcy, wy powinniście szanować każdego rowerzystę. No bo to, że ten człowiek wybrał rower zamiast jechania samochodem, powoduje raz, że jest bardziej ekologiczny, no ale wiem, że do kierowców może to nie dotrzeć, ten argument, ale dwa, sprawia, że nie jedzie samochodem, to znaczy, że nie korkuje miast. Czy kiedykolwiek podchodziliście do tej sprawy właśnie w ten sposób, żeby docenić tego rowerzystę? Mijamy go w mieście i popatrzmy sobie tak w ten sposób. Gdyby wybrał samochód, no to byłby kolejny samochód więcej w ruchu, to znaczy, że miasto mocniej by się korkowało. Gdyby wszyscy nagle rowerzyści, którzy poruszają się po miastach, przesiedli się na swoje samochody, no to ruch zwiększyłby się niesamowicie. Więc z jednej strony powinniśmy być bardzo wdzięczni każdemu rowerzyście, bo dzięki niemu nie stoimy w tak dużych korkach. A myślę, że te duże miasta, bo może Opole czy Nysa takimi miastami nie są i tutaj te nasze korki są śmieszne dla na przykład mieszkańców Warszawy, w ten sposób niech sobie pomyślą. Stojąc w tym korku, widząc jadących rowerzystów, to podziękujcie im i powiedzcie, no dzięki wam ten korek trwa tylko godzinę, a nie dwie. Druga sprawa to jest też wdzięczność tym rowerzystom, no bo oni jeżdżąc na rowerze tak naprawdę dbają o swoje zdrowie, co znaczy, że rzadziej korzystają z usług służby medycznej, służby zdrowia. Ja już nie pamiętam, kiedy ostatni raz korzystałem i byłem u lekarza. Zresztą nie mam lekarza pierwszego kontaktu, ale to cicho. No, ale wracając do tematu, więc powinniśmy być wdzięczni, no bo dzięki temu on nie korzysta ze służby zdrowia, bo jest zdrowszy, to znaczy, że jeżeli ktoś będzie tego potrzebował, szybciej do lekarza się dostanie. To jest takie myślenie w ten sposób, że raczej wdzięczność w stosunku do tych, którzy jeżdżą na rowerze, a nie pretensje i uznawanie ich za podludzi, pedalarzy i innych jeszcze gorszych od siebie, no bo ja mam samochód i jestem panem świata. Więc zauważenie w rowerzyście współuczestnika ruchu drogowego, który ma takie same prawa jak ja, nie jest ode mnie gorszy, szanowanie go, wręcz taka wdzięczność względem tego człowieka powoduje to, że to się przeradza w to, że ja, gdy zbliżam się do rowerzysty, to na niego uważam.
to wiem, że należy go wyprzedzić z dużym rozmachem i naprawdę są tacy kierowcy, którzy zjadą na drugi pas, żeby wyprzedzić rowerzystę. Dlaczego? Bo wiedzą, że to jest bezpieczne. Są tacy kierowcy, którzy będą jechali za rowerzystą ileś metrów, set metrów, czy nawet dłużej, nie starając się go wyprzedzić na siłę, no bo z drugiej strony leci bardzo dużo samochodów. No ale to jest tylko wtedy możliwe, jeżeli właśnie spełnimy te warunki. No ale niestety znowu kierowcy chcą nas zabić, no bo nie widzą w nas ludzi, nie widzą współuczestników ruchu i myślą, że jeśli miną nas na żyletki, to nam się nic nie stanie, albo wręcz odwrotnie, gdzieś podświadomie albo i świadomie chcą, żeby nam się stała krzywda, no bo nie szanują nas i nie widzą z nas współuczestników ruchu, nie widzą w nas nawet drugiego człowieka. I to jest ten kolejny największy problem i tak naprawdę już ostatni, na który chciałbym zwrócić uwagę, to właśnie wymijanie, to właśnie to zbliżanie się do rowerzysty. Musimy mieć świadomość, że rowerzysta, jadąc na rowerze, jego tak naprawdę chroni tylko kask, jeśli ma go akurat na głowie. No i tutaj znowu apel do wszystkich rowerzystów, żeby jednak zawsze jeździć w kasku, bo to jest jedyna rzecz, która nas na drodze chroni. Nic więcej nie chroni, tylko ten kask. No i właśnie kierowco, gdy zbliża się do tego rowerzystu, czy on jedzie w kasku, czy bez kasku, on jest totalnie niechroniony. Ty siedzisz w samochodzie, jesteś ochroniony jakimś metalem, tobie nic się nie stanie, jeżeli zderzysz się nawet z drugim samochodem, bardzo często nic się nie dzieje, a nawet jeśli się dzieje, no to mamy systemy bezpieczeństwa, poduszki powietrzne. Producenci aut dbają o to, żeby były one jak najbardziej bezpieczne, a ten rowerzysta nie ma nic. Więc jeśli ty go wyprzedzasz bardzo blisko, na te przysłowiowe żyletki, możesz go potrącić, możesz go zahaczyć. Niechcący, nie mówię, że już tu z premedytacją, ale wystarczy, że ten rowerzysta nagle się zachwieje, a ma do tego prawo, no bo jedzie na rowerze i coś się może zdarzyć, że się zachwieje. Dlatego ustawodawca przepisał ten minimum 1 metr odstępu. Dlaczego? Dlatego właśnie, że może się coś stać, że ten rowerzysta nagle uskoczy na bok. Tak, bo zobaczy dziurę, skręci, nawet zrobi to odruchowo, nie patrząc się na to, czy jest z tyłu samochód, czy go akurat samochód wyprzedza. Zresztą rowerzysta nie ma obowiązku mieć lusterek w rowerze, żeby patrzeć się, co dookoła niego się dzieje. Oczywiście dobrze, żeby mieć gdzieś tą uwagę skupioną, no ale słuchajcie, no, różne rzeczy się zdarzają na drodze i niekoniecznie zawsze jesteśmy skupieni na tym, żeby rzeczywiście patrzeć się, czy akurat w momencie, kiedy wymijam dziurę, nie wyprzedza mnie samochód.
Więc to wyprzedzanie naprawdę na żyletki, to jest to podjeżdżanie bardzo blisko z tyłu. To jest też również takie manewry, na przykład ktoś chce skręcić w prawo, jedzie mu rowerzysta, wyprzedza go, szybko hamuje, żeby zdążyć skręcić w zakręt w prawo. No to są rzeczy, które powodują, że ten rowerzysta naprawdę może was wjechać, może dojść do stłuczki z kolizji. No i właśnie, jego nic nie chroni. Was chroni metal, chroni karoseria samochodu, chroni całe nadwozie, a jego nic nie chroni. Więc to też jeśli my myślimy w ten sposób, że jeśli dojdzie do czegokolwiek, no to ten rowerzysta może stracić zdrowie, może stracić życie, no to czasami lepiej machnąć ręką. I co z tego, że on akurat tutaj łamie jakiś przepis, że ja tutaj mam pierwszeństwo. No nie na tym to polega, żeby dochodzić racji, kto ma pierwszeństwo, kto nie. Oczywiście można się gdzieś tam pokłócić, można wezwać policję, jeśli mamy taką rozmowę z taką osobą i gdzieś taka osoba dostanie mandat, no ale jeśli to ma się wszystko skończyć właśnie wizytą w szpitalu albo nie daj Boże w kostnicy, no to naprawdę nie warto. Dlatego tutaj wielki apel do kierowców, żeby jednak przy tym wyprzedzaniu zwracać uwagę na tego rowerzystę, robić to wielkim łukiem, nawet kosztem tego, że stracimy 38 sekund. Co z tego? Te 38 sekund to jest nic w porównaniu do tego, że ktoś może stracić życie albo zdrowie. I kończąc ten film, taki apel. Apel do kierowców, ale również i rowerzystów, żeby się wzajemnie szanować. Zresztą w stosunku do rowerzystów mówiłem o tym filmie, o tych największych grzechach rowerzystów, żeby mieć taką empatię w kierunku i w stosunku do kierujących pojazdami, że oni też nie zawsze nas widzą, nie zawsze o nas myślą, nie zawsze potrafią nas zauważyć, więc żeby myśleć również za nich, mieć tę zasadę ograniczonego zaufania, myśleć do przodu troszeczkę, wczucie w tego kierowcę, że on nie zawsze może zareagować. Ale tak samo i wy, drodzy kierowcy, jeżeli dotrwaliście do tego miejsca, apeluję do was o jedno, o to, żebyście widzieli człowieka w tym rowerzyście, współuczestnika ruchu i co za tym idzie, szanowali go jako tego współuczestnika ruchu i myśleli o tym, że cokolwiek robimy, żebyśmy robili bezpiecznie. Bezpiecznie dla nas, ale również dla tego rowerzysty, no bo w wyniku naszych niebezpiecznych manewrów, niebezpiecznego stylu jazdy, on może stracić zdrowie i życie. Zresztą jeśli chodzi o łamanie przepisów, bardzo często kierowcy wytykają to rowerzystom, no ale popatrzmy się na siebie, czy my zawsze jesteśmy fair, czy my zawsze jeździmy w 100% zgodnie z przepisami i to, że ten rowerzysta wybrał jechanie jezdnią, a nie brukowaną ścieżką rowerową, a jedzie szosą, gdzie tą ścieżką jest bardzo ciężko jechać, jest niebezpiecznie, no to trzeba myśleć o tym, czy my akurat jedziemy też zgodnie z przepisami i choćby to, że zdenerwowaliśmy się na tego kolarza, nie dlatego, że jedzie jezdnią, a nie ścieżką, ale dlatego, że musieliśmy zwolnić, bo w terenie zabudowanym jechaliśmy 80, a tak musimy zwolnić do tych 30 kilku, bo akurat wyskoczył nam kolarz na jezdni. Więc taki wzajemny szacunek, takie wzajemne myślenie o sobie, dbanie o siebie, o swoje bezpieczeństwo i dbanie o bezpieczeństwo tego drugiego. I tym zakończmy ten materiał. Komentarze są do Waszej dyspozycji. Zapraszam do merytorycznej dyskusji. Może czegoś nie wymieniłem i Wy chcecie dopisać do tej listy. Może chcecie opisać swoje jakieś niebezpieczne sytuacje na drodze i nie dlatego, żeby się tylko pożalić, ale ku przestrodze. Żeby poczytali sobie to ci, którzy jeżdżą rowerami, no bo pewne sytuacje, o których wiemy, że się przydarzyły, nam otwierają oczy i może dzięki temu ktoś uniknie takiej sytuacji. No ale przede wszystkim, żeby poczytali to sobie wszyscy kierujący samochodami i dzięki temu właśnie też zwrócili uwagę, jak jeździmy, czy my przypadkiem takich rzeczy nie czynimy w czasie jazdy, gdy prowadzimy nasz pojazd.